Cześć! Kiedy nagrywam te filmy, na świecie niestety panuje pandemia koronawirusa i w związku z tą pandemią bardzo wielu z nas ma zdecydowanie mniejszą motywację, żeby w tym okresie gotować zdrowo e, i trzymać jakąś zdrową, zbilansowaną dietę. Z drugiej strony wiemy, że dieta jest bardzo ważna dla odporności i zadajemy sobie pytanie, jak skutecznie tą dietą odporność wzmocnić. I spora grupa ludzi ma również problem z zajadaniem stresu, czy też nudy ze względu na to, że jest teraz zdecydowanie więcej w domu i ma mniej zajęć typu praca, szkoła. Dlatego też postanowiłam nagrać filmy, które mam nadzieję pomogą Wam rozwiązać te wszystkie problemy. Dzisiejszy film będzie o tym, jak znaleźć motywację do zdrowego odżywiania się, kiedy świat teraz stanął na głowie. Drugi film będzie o tym, jak wzmacniać dietą odporność, a trzeci o tym, jak przestać zajadać stres i nudę. Zatem jeżeli chcecie zobaczyć te filmy, jeżeli taka tematyka Was interesuje i jeżeli ona pomoże rozwiązać Wam Wasze problemy, zagwozdki z tego okresu, to zachęcam Was serdecznie do subskrypcji tego kanału. Myślę, że te filmy związane z obecną sytuacją będą pojawiać się co trzy cztery dni, żebyście mogli na bieżąco rozwiązywać swoje problemy związane z zdrowym odżywianiem się w tym okresie. Natomiast yy, też nie mówię, że skończy się tylko na tych trzech filmach, bo być może w trakcie gdzieś tam kontroli pacjentów yy, czy w kontakcie z Wami w komentarzach yy, pojawią się nowe problemy i też bardzo chętnie na takie tematy nagram film. Ale przechodząc już do tematu dzisiejszego filmu, jak zdrowo się odżywiać, kiedy świat stanął na głowie. Zacznijmy od tego, że to, że my nie mamy teraz głowy do tego, żeby się zdrowo odżywiać, albo znaleźliśmy się w sytuacji, w której dotychczas szło nam świetnie z dietą, trzymaliśmy się posiłków, gotowaliśmy, e, robiliśmy jakieś ćwiczenia, generalnie robiliśmy wszystko tak jak należy, to sytuacja, w której się znaleźliśmy obecnie, jest sytuacją bardzo nietypową. I w związku z tym, że sytuacja jest nowa, to też nasze reakcje pewne też są nowe. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby okazać samemu sobie zrozumienie w tej całej sytuacji. To znaczy, że to jest normalne, że teraz mamy zdecydowanie mniej siły takiej psychicznej, ponieważ gdzieś tam zabierają nam ją trochę e, co chwilę wiadomości nowe, tak? O tym, że jest jakiś lek, nie ma jakiegoś leku, co tam ze szczepionką, e, ile jest chorych, ile osób zmarło, e, czy nasi bliscy są nadal zdrowi i tak dalej, i tak dalej. To zabiera nam na pewno nasze zasoby takie psychoenergetyczne, natomiast ym, właśnie w tym okresie powinniśmy się wykazać dla siebie taką wyrozumiałością, że być może teraz z dietą i z tym wszystkim nie pójdzie mi aż tak dobrze jak dotychczas, no bo po prostu co innego zajmuje moje myśli. Ale z drugiej strony nie musimy doprowadzać do sytuacji, w której nie robimy w tym kierunku absolutnie nic. Po prostu możemy sobie wypracować pewien plan minimum i starać się jego trzymać. Ja swoim pacjentom w tym okresie, kiedy oni mi właśnie deklarują, że no z tą dietą im nie idzie tak jak dotychczas i zdecydowanie nie mają siły na to, żeby myśleć o tym w takim stopniu jak dotychczas, proponuję takie małe cele, które będą mogli zrealizować pomimo całej tej sytuacji. I tutaj oczywiście cel dla każdego będzie inny, bo dla jednego to będzie picie odpowiedniej ilości wody, dla kogoś drugiego to będzie dodatek warzyw i owoców do e, chociażby trzech posiłków dziennie. Dla kogoś innego to będzie precyzyjne odmierzenie tłuszczu, tak? Czyli nie lanie tam oleju na oko, ale wzięcie łyżki i odmierzenie tego tłuszczu. Więc tutaj każdy będzie mieć jakiś swój inny cel. Myślę, że Wy sami będziecie wiedzieli, co w tym czasie specyficznym jesteście w stanie zrobić. Jednak całym sercem zachęcam do tego, żeby sobie taki jeden cel chociażby postawić. Takie dostosowanie metod do sytuacji może nam dać sporo satysfakcji i sprawić, że poczujemy się lepiej, ponieważ w momencie, kiedy my na przykład postanowimy sobie, że okej, nie jestem w stanie trzymać teraz diety, ale e, dodaję warzywa dwa razy dziennie do posiłków i owoce raz dziennie, to to jest jakiś konkretny cel, który powiedzmy no, nie jest, wiecie, gotowaniem stricte według jadłospisu i trzymaniem kaloryczności i tak dalej, ale jest jednak często krokiem do przodu w stosunku do tego, jak odżywialiśmy się wcześniej. Zatem, jeżeli nam się uda te cele realizować z dnia na dzień, to my wypracowujemy sobie w takie poczucie zaopiekowania się samym sobą i tym, że jednak coś robimy i dla, zarówno dla naszego zdrowia, ale również, że mm, dajemy sobie radę w takiej kryzysowej sytuacji. Długo myślę, nie trzeba szukać przykładu. Obecnie bardzo dużo osób nosi maseczki, pomimo że e, raz, że ceny są abstrakcyjne, a dwa, wszelkiego rodzaju autorytety i W H O mówi o tym, że maseczki powinny nosić właściwie tylko osoby zakażone oraz te, które opiekują się te, takimi osobami, no i oczywiście medycy, lekarze, pielęgniarki i tak dalej ze względów bezpieczeństwa. U reszty społeczeństwa nie ma, nie ma potrzeby noszenia maseczek, a mimo wszystko dużo osób to robi. Dlaczego? Dlatego, że my się uspokajamy, mamy takie wrażenie, że jednak coś dla siebie robimy, że nie jesteśmy tak zupełnie bezsilni w tej sytuacji i że jakoś działamy. Tak samo może być właśnie z tą dietą. Nie jesteśmy w stanie może teraz zapobiec wszystkiemu, nie jesteśmy w stanie trzymać diety w stu procentach, ale jesteśmy w stanie zrobić coś małego, co pozwoli nam poczuć się lepiej, zdrowiej i takim zatroszczonym, zaopiekowanym. Poza tym takie małe kroki też działają w myśl zasady, że nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie zrobić czegoś obecnie idealnie, to jednak zrobienie czegokolwiek jest zawsze lepsze niż zrobienie niczego. I przyszłościowo buduje to w nas takie poczucie wartości, że jednak okej, być może teraz yy, nie udaje mi się trzymać w stu procentach diety, ale jednak robię coś dla siebie. To jeżeli sytuacja się wyprostuje, jeżeli sytuacja już będzie Okej, będziemy mogli wszyscy zacząć wychodzić z domu i wszystko wróci do jako takiej normy, no to właściwie wtedy dopiero będę mogła dać czadu i dopiero dam sobie radę z tym wszystkim i z tą dietą. Buduje to w nas takie poczucie własnej wartości i tego, że mimo wszystko dajemy sobie radę. Jeżeli macie coś konkretnego wynieść z tego filmu, to zachęcam Was do tego, żeby wziąć kartkę papieru, zapisać sobie na niej właśnie ten mały cel i codziennie zacząć go realizować. Uwierzcie mi, że nawet jeżeli to będą najmniejsze rzeczy, a jednak będziecie widzieli, że Wam się z dnia na dzień udaje to zrobić, to będziecie się czuli zdecydowanie lepiej psychicznie, no bo jednak robicie coś dla siebie i w tych szczególnych dniach, w tych nietypowych dniach jest to naprawdę szczególnie ważne. A co więcej, możecie być sami zdziwieni, jak wielkie rezultaty mogą przynieść właśnie takie małe kroki. Zachęcam Was do tego, żeby swoim celem podzielić się w komentarzach, wtedy ja z pewnością e, będę trzymała za Was dodatkowo kciuki, a Wy być może kogoś zainspirujecie tym, co można zrobić, e, żeby iść do przodu, pomimo tego, że warunki niekoniecznie nam sprzyjają. A ja ze swojej strony bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas, za uwagę, za to, że byliście ze mną e, przez te kilkanaście minut i gorąco zachęcam do tego, żeby subskrybować ten kanał, nie tylko po to, żeby e, mieć informacje o następnych odcinkach, ale jeżeli te materiały Wam się podobały, to dodajcie swoją cegiełkę do budowania tego kanału, bo dla mnie to też jest bardzo motywujące. Każda subskrypcja i każda łapka w górę. Póki co trzymajcie się ciepło, jedzcie zdrowo i bądźcie zdrowi. Do zobaczenia. Na razie.